Cześć, witajcie. Dzisiaj w sektorze gości moim rozmówcą będzie Andrzej Borowczyk, komentator Polsatu Sport, komentator Formuły jeden, człowiek, który o tym sporcie wie wszystko. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Doczekaliśmy się. Po ośmiu latach Robert Kubica wraca do e, Formuły jeden. osiem lat e, oczekiwania, osiemnaście operacji, niesamowita siła woli. To jest najbardziej spektakularny powrót w historii Formuły jeden?
No możemy oczywiście porównywać Roberta tylko powrót jego, możemy porównywać z powrotem Nikiego Laudy. Lauda nie czekał ośmiu lat, to się odbyło bardzo szybko, ale też po katastrofalnym, po koszmarnym po prostu wypadku, w którym, no, z którego cudem uszedł życiem. Natomiast ja mam taką swoją prywatną, taki swój, swój prywatny ranking, może to nieładnie brzmi, że to jest ranking, ale uważam, że trzy powroty są w ogóle w historii sportu. Całego sportu, nie tylko Formuły jeden, dwa są akurat z Formuły jeden. Właśnie wspomniany Lauda, naturalnie Robert, trzeci to jest Hermann Maier, narciarz, który pomimo koszmarnego wypadku, w którym no, połamał straszliwie nogi, był w stanie, a przecież to jest podstawa, jeżeli chodzi o narciarstwo, był w stanie powrócić do tego sportu i z tego co pamiętam zdobywał nagle nawet tytuły i medale. Więc na pewno od tej strony powrót Roberta jest czymś niesamowitym, tak z punktu widzenia ludzkiego. Ja myślę, że ludzie sobie po prostu nawet nie zdają sprawy z tego, e, czego ten człowiek dokonał, prawda? My to tak traktujemy, no tak, no sportowiec oczywiście, masa lekarzy, tak jak wspomniałeś, osiemnaście operacji, więc ogromny, e, ogromna historia wykonana tutaj od strony medycznej na pewno. Chociaż kiedyś mówiło się o tym, Robert się przymierzał jeszcze tam do dalszych, z tego co pamiętam, operacji. Ale no wyobraźmy sobie po prostu człowieka w takiej sytuacji, wytrzymać to wszystko, znieść to wszystko i jeszcze iść cały czas do przodu. I on to cały czas robił, dopiął, dlatego też podczas tej konferencji czwartkowej, prasowej, tam już w Melbourne, gdzie przypomnijmy, był Hamilton, był Vettel, był Ricciardo i był Verstappen, czyli można powiedzieć czterech największych w tej chwili kierowców Formuły jeden, były brawa.
Były brawa, bardzo wzruszająca chwila. Robert zaskoczył wszystkich, Robert zaskoczył nawet własnego ojca. Zacytujmy to, co niedawno powiedział Artur Kubica, jego ojciec. Nie wierzyłem, że Robert wróci, całym sercem tego chciałem, ale rozsądek podpowiadał, że to niemożliwe. Ty podchodziłeś do tego podobnie?
Mnie zawsze pytają wszyscy o to, czy wierzyłem, że Robert wróci. Ja wszystkim odpowiadam, że to nie jest sprawa wiary. Ja jemu po prostu tego życzyłem. Natomiast na pewno bym skłamał, gdybym powiedział, że nie miałem wątpliwości.
Ja patrzyłem na to w dwóch aspektach. Jeden aspekt medyczny, bo na to trzeba tak spojrzeć, nie można inaczej. I drugi ten aspekt człowieka, Roberta, tej jego niewiarygodnie silnej woli, tych jego właśnie umiejętności takich czysto ludzkich, pozasportowych. I wiedziałem, że tutaj w tym punkcie na pewno on sobie poradzi, prawda? Istniał ten drugi element, medyczny nazwijmy go, czy ze względu na skalę tych obrażeń będzie w stanie na tyle ustawić na określonym poziomie swoją fizyczność i wrócić do tego sportu. I tu, tu oczywiście były znaki zapytania.
Czyli o tę sferę mentalną byłeś spokojny. O jego, to jak, jak zapatrujesz się na jego siłę woli, na jego psychikę, na jego, na jego mentalność?
O sferę mentalną. To jest strasznie silny gość. Musimy troszeczkę tak zajrzeć gdzieś no, w tył głowy Roberta. Ja go znam od trzynastego roku życia, a więc można powiedzieć od dzieciaka. I wydaje mi się, że on bardzo wcześnie wydoroślał. Pamiętam, kiedy miał szesnaście siedemnaście lat. Myślę, że kibice świetnie o tym wiedzą, że spędził wiele lat we Włoszech, gdzie wyjechał bardzo szybko, mieszkał przy włoskiej rodzinie i czym innym się nie zajmował, tylko sportem, więc ten okres dorastania u niego nastąpił jakby w takim przyspieszonym zdecydowanie tempie. On mając siedemnaście lat już był takim bardzo dorosłym człowiekiem, a inni jego rówieśnicy no, reprezentowali mentalnie zupełnie inny poziom. Później też to było widać, został rzucony zupełnie w sobie nieznany świat. Nie miał tych bliskich wokół siebie. Oczywiście jego tata wpadał na zawody formuły, pojawiał się, ale to było zupełnie coś innego. On musiał sobie z tym wszystkim poradzić i on sobie od strony mentalnej fantastycznie z tym wszystkim radził, a to nie było łatwe.
Czyli od dzieciństwa bardzo mocno wyróżniała go taka dojrzałość na tle rówieśników. A co dzisiaj najbardziej wyróżnia Roberta Kubicę na tle innych kierowców Formuły jeden?
Ja myślę, że on się zmienił. Mało tego, ja bym powiedział, że on się zmienił bardzo na korzyść, <laughs> że życie, które go nauczyło właśnie tego, że troszeczkę trzeba chyba podchodzić do wszystkiego z jakimś dystansem, a z drugiej strony odnoszę czasami takie wrażenie, że jest jeszcze silniejszy. On nadal przychodzi jako pierwszy do garażu, wychodzi jako ostatni, on nadal czuje niedosyt, nadal by chciał, aby poprawiono coś w samochodzie. Nigdy samochód nie jest idealny. Oczywiście wiemy, o czym <laughs> mówimy w aktualnej sytuacji, że może to troszeczkę brzmi nawet zabawnie, prawda? Ale taki zawsze był, więc myślę, że te wszystkie jego najlepsze cechy nadal są świetnie widoczne, a z drugiej strony nabrał takiego chyba troszeczkę dystansu. Powiedziałbym, że częściej gości uśmiech na jego twarzy. Znamy go takiego troszeczkę zazwyczaj tak konkretnego, ponurego, tak przez lata jakby się ta jego sylwetka ukształtowała.
Tak, wydaje się bardziej wyluzowany dzisiaj. Mhm.
Natomiast dzisiaj myślę, że częściej się śmieje, no ma powody do radości.
Ten powrót na pewno mu dużo powodów do radości dostarczył, ale ten powrót nie byłby możliwy również, i to też trzeba powiedzieć, bez Orlenu, który został sponsorem Williamsa. Według doniesień medialnych wyłożył sto milionów złotych. Jak przyjąłeś tą informację? Czy była dla ciebie zaskoczeniem, że polska firma zdołała wejść w sponsoring w tak szerokim zakresie?
No muszę ujawnić tutaj pewnego rodzaju tajemnicę. Nie wiem, może wiedzą o tym niektórzy kibice w Polsce. Orlen kiedyś, wiele lat temu, kiedy Robert rozpoczynał karierę, rozpoczynał swoją wielką karierę w formule, już był zaangażowany w pomoc Robertowi. Miało być kupione, po prostu mówiąc brzydko, miejsce, fotel dla Roberta w zespole Minardi. I głównym jakby udziałowcem tego całego przedsięwzięcia był w owym czasie Orlen. Była firma B M W Polska, firma Allianz ubezpieczeniowa. Mam nadzieję, że nie przekraczamy tutaj żadnych niedobrych granic komercyjnych, wymieniając te nazwy, i była firma H P i oczywiście głównym udziałowcem tego całego przedsięwzięcia od strony finansowej był Orlen. Daniele Morelli nawiązał kontakt z zespołem B M W Sauber. Udało mu się, to był menedżer ówczesny Roberta, udało mu się do, doprowadzić do tego, aby został podpisany kontrakt kierowcy testowego z zespołem B M W Sauber, a w owym czasie w B M W Sauber był malezyjski petrochemiczny gigant Petronas i automatycznie ten cały układ już z Orlenem nie wchodził w grę. Więc Orlen gdzieś tam zawsze był, więc to jest, ja bym nawet powiedział, że to jest powrót Orlenu w pewnym sensie. Myślę, że bardzo dobrze się stało. To jest Robert, no czuje się na pewno silniejszy, że ma wsparcie ze strony polskiej, rodzimej firmy. Wiemy, że on jest taki, są u niego bardzo mocno chyba gdzieś rozwinięte te uczucia takie o charakterze wręcz patriotycznym, prawda? Jeżeli czuje, że ma gdzieś obok siebie polską firmę, odniosłem wrażenie podczas jego bardzo krótkiego pobytu w Polsce, że no, są bardzo dobre relacje między kierownictwem Orlenu, prezesem Obajtkiem, a właśnie Robertem, że się świetnie rozumieją i że to nie jest na zasadzie takiego poklepywania się po plecach, bo podpisaliśmy kontrakt, tylko że gdzieś nadają na takich chyba e, tych samych falach, więc no, możemy być, myślę, z takiej sytuacji zadowoleni.
Powrotem Roberta Kubicy do Formuły jeden zachwycają się kibice, dziennikarze na całym świecie. Do ciebie dociera wiele sygnałów ludzi z branży, z całego świata, komentarzy, e, opinii pozytywnych na temat tego, czego zdołał dokonać.
Na pewno tak. Ci ludzie, którzy wiedzą o tym, czego on dokonał, wiedzą, jak ta jego droga przebiegała, tego powrotu do Formuły jeden. Oczywiście są tacy zawistnicy, którzy będą mówili, no tak, gdyby nie było tych pieniędzy Orlenu, to nie byłoby tam Roberta. Ale z drugiej strony Orlen wcale nie ukrywa, że, o, że to Robert bardzo pomagał przy podpisaniu tego kontraktu. Przecież musimy wyraźnie sobie powiedzieć, to nie jest kontrakt Orlenu z Robertem. To jest kontrakt Orlenu z Williamsem. E, Orlen poszukiwał ambasadora. To też może ujawnię tutaj jakieś tajemnice, ale wiem, że taka sytuacja istniała. Poszukiwał swojego ambasadora w środowisku oczywiście najwybitniejszych polskich sportowców i doszli do wniosku w pewnej chwili, że no, fantastycznym ambasadorem, sportowcem będzie Robert. I tak się na, tak, na skalę globalną tak się absolutnie stało.
To na skalę globalną absolutnie.
Przecież musimy o tym pamiętać, że Formuła jeden to jest rzeczywiście sport globalny i nie na zasadzie takiej, że jest oglądalny w jednym, w drugim, w piątym kraju, oczywiście na całym świecie, ale no, mówi się o tym i potwierdzają to statystyki, że tylko igrzyska letniej olimpiady i Mistrzostwa Świata w piłce nożnej mają większą telewizyjną oglądalność od Formuły jeden, więc rzeczywiście jest to sport globalny. Jest to sport, który jest ulokowany w, bardzo mocno w wielu takich istotnych krajach i myślę rynkach dla Orlenu. Ja nie chcę tutaj oczywiście cytować tam jakichś laurek dotyczących Orlenu. My sobie nie zdajemy z tego sprawy, że sześćdziesiąt procent obrotu Orlenu to jest poza Polską, że Orlen jest obecny w dziewięćdziesięciu krajach. Nie dlatego, że tam sprzedaje paliwa, bo paliwa nie sprzedaje, ale jeżeli ma tam takiego ambasadora i z tego co wiem, wzrosła niesamowicie jakby percepcja Orlenu, szczególnie w krajach bliskowschodnich.